Magda chciała tylko sprawdzić, która jest godzina, więc chwyciła za telefon męża. I nagle jej krew się zmroziła. Telefon zadzwonił, wyświetlając powiadomienie. Wiadomość od jakiejś kobiety. Nie mogę się doczekać naszego weekendu w hotelu. Czekam na ciebie, tylko ty i ja. Serce Magdy zatrzymało się na moment. Nie mogła uwierzyć w to, co czyta. Każda kolejna linijka wiadomości ujawniała szczegóły spotkań. Zdjęcia z restauracji, wyjazdów, kwiaty, które jej mąż rzekomo kupił dla niej. Wpadła do salonu. Trzymała telefon w drżącej dłoni. Jej mąż, Tomek, siedział na kanapie, jak gdyby nigdy nic. Nieświadomy, że jego sekret wyszedł na jaw. Spojrzenie Magdy natychmiast przykuło jego uwagę. Co to ma znaczyć? Zapytała, a oczy płonęły gniewem. Magda, to nie jest tak, jak myślisz. Zaczął tłumaczyć, ale każde słowo brzmiało pusto i nieprzekonująco. Nie próbuj się tłumaczyć, przerwała mu, unosząc telefon, pokazując wiadomości. To wszystko, zdjęcia, wiadomości, rezerwacje. Jak mogłeś mi to zrobić? Tomek próbował wytłumaczyć, że to było tylko kilka spotkań, nic poważnego. Że to tamta zaczęła, a on się tylko zgadzał. Każda jego próba wyjaśnienia w oczach Magdy była kolejnym dowodem jego kłamstwa. Wynoś się z mojego domu, krzyknęła wściekła, nie mogąc powstrzymać łez. Nie chcę cię widzieć, dopóki nie ogarniesz, kim jesteś i co zrobiłeś. Tomek stanął jak wryty, próbując cokolwiek powiedzieć, ale gniew i ból Magdy były nie do powstrzymania. W jednej chwili drzwi zamknęły się za nim. Cisza w domu była gęsta, a Magda usiadła na kanapie, trzymając telefon. Wciąż była wypełniona emocjami.
Każda sekunda teraz przypominała jej, że wszystko, co wydawało się pewne w ich małżeństwie, było tylko iluzją. Musiała zastanowić się, co dalej. Czy odpuścić, czy walczyć o małżeństwo, czy walczyć o siebie. Tylko jedno było pewne. Prawda wyszła na jaw i wszystko się zmieniło.